Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film. A co za tym idzie na kolejną partię, nie jakąś tam arcymistrzowską, nie historyczną, a moją własną. Jesteśmy na portalu Lichess i za chwileczkę jakiś rywal się tutaj ukaże. A będziemy grać tempo 10 minut na zawodnika, więc w miarę przyzwoite, żeby nie było się czego wstydzić, chociaż jak będzie, zobaczymy. Mamy 4, moi drodzy, ze strony rywala, 6, obrona francuska. Można powiedzieć, że pasywnie, pasywnie. D4, D5, oczywiście, o, proszę bardzo, padło E5, zamknięta pozycja, wariant zamknięty w obronie francuskiej i teraz jedziemy tak. Hetman B6, skoczek, moi drodzy, C6, to jest plan, żeby naciskać na centralny punkt D4, co tak naprawdę jest koncepcją dosyć pospolitą. Oczywiście można jeszcze centrum nadgryzać poprzez ruch F6. Skoczek C6, tak jak mówiłem, z planem wcześniejszym, mniej więcej wiem, do czego się tutaj dąży. Często się nawet przerzuca skoczka na raty tego tutaj, moi drodzy, z G8, aby wylądował finalnie na F5 z naciskiem oczywiście na punkt D4. Wszystkie armaty wymierzone w centrum. Propozycja wymiany hetmanów, na którą mogę się zgodzić, aczkolwiek nie muszę. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Mógłbym tak naprawdę wybić D4, mógłbym wybić hetmana, zdwoić mu pionki, ale tak naprawdę wieża poczuje się wyśmienicie na linii, a nie będę mu otwierał żadnych linii, jeżeli on wybije, no to ja z chęcią odbiję tutaj na B6, więc tak na dobrą sprawę wybijemy tutaj na D4, zobaczymy, co zrobi przeciwnik. Tutaj już z premówem, w razie czego odbijamy za na B6. Wieża bez ani jednego posunięcia, bez ani jednego tempa już ma tutaj możliwości poruszania się po linii A, no to myślę, że to jest coś pożądanego dla tej wieży, że tak się wyrażę. A jak będzie w partii, zobaczymy. No, prawdopodobnie odbicie pionkiem też tutaj na D4 jest koncepcją. Chociaż wtedy otwiera mi się tutaj, znaczy już mi się otworzyła przekątna dla swojego czarnopolowego gońca, jednak wziął, moi drodzy, no mam tutaj brzydkie piony, owszem, mam brzydkie piony zdwojone na linii B, natomiast tak jak mówię, otwarta linia A może być jakąś tam rekompensatą za te właśnie brzydkie piony. No i co, teraz możemy już napaść, moi drodzy, poprzez ruch skoczek B4 ten punkt, tylko że tak naprawdę skoczek na bandę, no nie, wybrałbym to pewnie wieżą, albo ewentualnie, no nie jest to takie głupie, wydawałoby się, król będzie chyba musiał podejść. Przy okazji mamy tak naprawdę podwójny atak, bo od razu też A2 jest na celowniku, więc tu i tu jest groźba. Tu chyba poważniejsza, jeśli chodzi o C2, no grożą widły wzięcie wieży, więc co może rywal? No może zagrać w ten sposób, moi drodzy, ale tak na dobrą sprawę to tak naprawdę można wziąć tego skoczka wieżą po odbiciu, dać mimo wszystko szacha i odbić wieżę z A1. Tak prawdopodobnie zrobię. O, proszę bardzo, wtrącony szach zawsze mnie cieszył. Tak naprawdę nie będę robił roszady, nie potrzebuję, centrum jest zamknięte, więc król na spokojnie poprzez D7 będzie wchodził do walki. O, proszę bardzo, będziemy to bić, tak jak mówiłem, szach mimo wszystko. Wieża za jeden poleci. No i co? I teraz tak, jeżeli uda nam się wydostać tego skoczka, no to będzie cudnie. Tutaj jeszcze Być może pionek będzie słaby później. Aha, no trzeba wziąć wieżę, nie ma co cudować. No i prawdopodobnie jest po skoczku, chociaż, nie wiem, czy tym królem nie lepiej było tutaj, no bo ja będę się próbował uwalniać poprzez skoczek C2, rzecz jasna. Chociaż skoczek C2, no z koncepcją wzięcia A3. Prawdopodobnie tędy, chociaż teraz może zagrać królem na D2, żeby nie wpuścić skoczka na C2. <laughs> A, tutaj jeszcze, no jak najbardziej. Król bliżej centrum, moi drodzy, no król szykuje się do końcówki ewidentnie. No dobra, trzeba rozwijać figury, nie ma co tutaj czekać na nie wiadomo co. I teraz pytanie, co, moi drodzy, w tym momencie grać? Myślę, że skoczka poprzez H6 włączymy do gry. Tutaj jest plan, albo nawet tutaj z widełkami, znowu z groźbą, jeśli chodzi o F2. O, o. No dobra, ja to rozumiem, bo on odbije skoczka. Mam tutaj zdwojone pionki i zdwojone pionki na H, aczkolwiek weźmiemy pionka, który jest na A3. O właśnie. I wydawałoby się, że ten pion tak naprawdę dobrą tutaj fuchę ma, ogranicza skoczka przed wdarciem się tutaj na G5. Wisi tutaj dobrze, więc trzeba jakoś obronić. Teraz pytanie, jak to zrobić? Jak to, moi drodzy, zrobić? No nie wiem. Być może król C6 jest koncepcją? Szacha oczywiście nie ma na C1, goniec jest, goniec patrzy. No i będziemy się tutaj, moi drodzy, bić, walczyć. Aha, goniec kontra skoczek. Skoczek na razie nie jest straszny. Atak na gońca, więc gońcem odchodzimy. No nie widzę innych opcji niż tutaj chociażby i na E7. Tutaj tak naprawdę skoczek nie ma gry, może wchodzić do gry tędy. No być może tutaj nawet. Te pionki robią dobrą robotę ze względu na to, że ograniczają tutaj skoczka. Zwróćcie uwagę na to w przyszłości niedalekiej tędy być może. Jajajaj, no jest taka możliwość, ale już wchodzę do gry z tempem. Wieża G8 to zapewne pada G4, dobrze widzę? Owszem, oczywiście mogę wejść też na A8. I co wtedy? Pchnie pionka? Nie może. Będzie musiał zagrać wieżą. Będzie musiał zagrać wieżą. Dobrze, zejdzie wieżą z rzędu trzeciego, zainstaluje tam swoją wieżę, wieżę A3 szach. Wieża A3 szach. Czy wieża A3 szach to jest jedyny dobry ruch, który przychodzi mi do głowy? No być może tak. No nie ma zasłony wieżą, bo leci pionek. I teraz tak, na dobrą sprawę, no pozycja całkiem dobra dla czarnego, pomimo tych tutaj, moi drodzy, pozdwajanych pionków, to mamy inicjatywę. No goniec stoi świetnie, powiedzmy sobie szczerze, jest to wymarzony goniec, ale na dobrą sprawę nie ma co się jeszcze wzniecać, no bo to jeszcze nie jest koniec zabawy, moi drodzy. Nie jest to koniec zabawy. No nie wiem, chciałbym jakoś tymi pionkami tutaj podejść, być może tego słabego tutaj dopaść, przypolować na niego w jakiś sposób.
W jakiś sposób. Być może zagramy <clears throat> w ten sposób, żeby skoczka troszeczkę zamrozić, no bo skoczek teraz jak się ruszy, no to poleci punkt D4. Rzecz jasna. No i pytanie, co tutaj ma biały dla mnie przygotowanego? Co przygotował dla mnie, moi drodzy, Białas? Skoczek się nie rusza, no nie wiem, wieżę może przegrupować, może dać szacha tutaj na C2. Szach na C2. No wieży, broń Boże, nie mogę wpuścić gdzieś tutaj na siódemkę, bo zrobi taką rzeź, że się do jutra nie pozbieram. <laughs> A tego bym nie chciał. Dlatego też tutaj po szachu zagranie tu. No nie, nie, nie. Być może po tym szachu nawet wymianę wież zaproponuję. No. Może nie będzie to takie... Zawczasu pobronił. Zawczasu pobronił. Korci mi teraz, żeby tą wieżę zaatakować w jakiś sposób. Chociażby i w taki nawet. Nawet i w taki. O, proszę bardzo. Jest atak na... A, szacha teraz widział, szacha dał. No teraz nie mam zasłony wieżą. No tak wymajstrował dobrze, dobrze. Trzeba bronić, moi drodzy, tych wszystkich pól królem. O, teraz już nie wisi, aczkolwiek. Teraz już nie wisi, aczkolwiek. Aczkolwiek. Zaraz będzie wisieć. Zaraz będzie wisieć. Gdzie skoczek idzie? Być może tutaj. Może ograniczymy skoczka, żeby mi tutaj nie wszedł. Nie ma tutaj wejścia na G4. No, na G4 skoczek będzie bardzo nieprzyjemny. Bardzo nieprzyjemny. Być może pójdzie nawet G4. Rozegra się ten skoczek, mam wrażenie. <clears throat> Mam wrażenie, że ten skoczek się może kurza noga rozegrać. No muszę to bić, no bo... Chociaż... No nie musiałem, mogłem przepchać też H4 tak naprawdę. No właśnie, właśnie, właśnie. Jest problem tutaj, wydawałoby się. No to jak jest problem, to ten problem rozwiążmy. W bardzo prosty sposób. Tutaj, no nie mogę, no. Tu wisi, tak? Tu wisi, czyli tak naprawdę tego się jako tako nie boję, biorę tu. No będzie się tutaj ładował z pewnością. Będzie się tu ładował z pewnością. Tu wieża wyśmienicie stoi, trzeba mieć na uwadze. Co to za zamuły, moi drodzy? Zaraz tu przełączymy tego YouTube'a. Tu miał lecieć Michael Jackson, tu miała być energia, tu miała być moc. Miała być moc. MJ na mikrofonie. O! Dobrze, wieża odeszła, jest, można powiedzieć, jest to ruch pasywny, jest to ruch słaby, ze względu na to, że gonimy wieżę. O, proszę bardzo. O, proszę bardzo. Takie rzeczy. Dobrze, to skoczek jest związany i to mnie bardzo cieszy, a my A my, moi drodzy, a my co robimy? Teraz pytanie. A my co robimy? Wiecie, co robimy? Idziemy tutaj. Idziemy poprzez F5. Jeżeli wybije w przelocie, bo ma takie pełne prawo, to ja biję gońcem i ten punkt jest słaby. Słaby jest dożywotnio. Chociaż on i tak jest słaby, ale jeszcze goniec będzie mógł wziąć udział w ataku. O właśnie. Szach. Nie ma strachu. Tutaj skoczek nie doleci. Co ja pokazuję tutaj? Chyba że na skrzydłach jakiś. No to teraz chyba biorę. No to teraz chyba biorę. Tylko czym? Tylko czym? Czy to są jakieś pułapki? Nie. Później wideł nie ma. Pionek jest słaby i poleciał. Dwa piony do przodu, moi drodzy. Rywal źle zagra, ewidentnie. Coś tam chyba namieszał. Coś tam chyba namieszał, bo w tej chwili mam materiał do przodu i bezpośrednich gróźb nie widzę, co by mi tu mogło zagrozić. A spokojnie, ten pion też jest słaby i też mam go na oku. Tutaj goniec wszystko skleja, więc jest dobrze. Jest dobrze. A jak będzie, się okaże. Nieraz już się człowiek podpalał, o, wygrana pozycja, a później sobie uświadamiał, kurza noga, kiedy to było spaprane, w którym ruchu. I dopiero Stokryb, który wypowiadał się na koniec w roli mędrca, tłumaczył, tu i tu zrobiłeś błąd, a tu zrobiłeś pomyłkę. No i człowiek się załamuje, tak? Mówi, Boże, kochany, tyle w szachy gram, a tyle błędów. Nie załamujcie się, moi drodzy. Szachy to zabawa. I tak to powinno być odbierane. Chyba że ktoś jest zawodowcem i żyje z tego, no to fajnie. I fajnie. Dobra, nie podoba mi się to, co leci w głośniku. Mówię, taką muzyczkę dam tutaj w tle delikatną, ale to nie jest to, co mi po głowie chodziło. No, rywalu drogi. Chris Blo 8-9. Czyżby mój rocznik produkcji? Rok produkcji 8-9. Pozdrawiam wszystkich. Wszystkich, którzy są właśnie z rocznika 89. Przełomowy rok. Co dalej? No mam przewagę, moi drodzy, mam przewagę dwóch pionów. Te piony mogą być bardzo niebezpieczne. Goniec, myślę, że bardzo dobrze się czuje. Bardzo dobra, wyśmienita figura, wręcz powiedziałbym. Dominuje nad skoczkiem, zdecydowanie. Przy takiej przewadze, no to nawet wymiana tych lekkich figur już będzie mnie faworyzować, mam wrażenie, chociaż warto wiedzieć, że te pionki no, są ogólnie rzecz biorąc słabe i trzeba będzie na nie uważać, tak? Nie mogą być bronione przez swoich towarzyszy, co często okazuje się być problemem. Tak naprawdę rywal ma <laughs> trzy wyspy pionowe i każdy z tych pionów też jest słabeuszem. No i właśnie o to mi chodzi. Naciskanie, moi drodzy, na słabości. Oczywiście nie teraz, bo goniec podwisa. O, proszę bardzo. Tak jak mówiłem, będę wymieniał, chociaż nie powinienem być może, ale chcę to jak najszybciej uprościć. Chcę to jak najszybciej uprościć, moi drodzy, i tak, zaatakować tego pionka i ja się pytam, jak on tego pionka chce obronić. <laughs> No, chyba się nie da. Może zagrać na groźby. Tu. Tu i będzie mnie szachował 1500 razy. 1500 razy będzie mnie szachował, aczkolwiek spokojnie, pion za pion, ja tutaj stępem.
Co ja gram najlepszego? Co ja gram najlepszego? No nic. Będę musiał tutaj dwa piony stracić? Poważnie? No ja biorę tu, on szach, ja tu, on tam. Dwa pionki przewagi na jednego to nie jest wygrana. Halo, halo, moment. Marianczello, co ty narobiłeś, dobrodzieju? Tu zagram, to tracę tego z E6. No dobra, wolę stracić tego chyba z E6 niż te dwa. Szczególnie tego bandowego, który jest jakąś taką swoistą nadzieją, wydawałoby się, ale znowu stracę. Jajajajajaj, no niedobrze, niedobrze. Pion przewagi, moi drodzy. Dobra, powinienem dać radę. Powinienem dać radę. Jest szach, on bierze pionka z H7. Okej. Jest szach, on bierze pionka z H7, ale teraz mój pion tutaj z B jest, no można powiedzieć, niebezpiecznym gościem. Zawsze trzymam tego w razie czego. Szacha się nie boję, król podejdzie, zawsze go pogonię. Zawsze go pogonię z czwartego rzędu. Dobra, taki plan miałem wcześniej. Gdzie idzie? Ja się pytam. Wraca grzecznie. Dobrze. O to chodziło. Być może tu damy radę. Ze względu na to, że rywal jeszcze ma niewiele czasu. Rywal ma niewiele czasu, moi drodzy. Tu może iść, ale ja wtedy chyba ruszam od razu. No, taki szach to nie strach. Zapewniam, że się tego nie boję. On powinien jakoś tutaj szachować z tej strony, podejrzewam. Obronił. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Szacha widział, szacha dał. Co mi to da? Ha, no nie wiem. Teraz jest dobre pytanie. Co tutaj gramy, moi drodzy? Tu wejdzie mi. Wejdzie mi. Wejdzie. Dobra, damy szacha, zobaczymy, co będzie grane. Być może króla tędy przerzucę. No nie wiem, czy to jest dobre. No chcę zrobić miejsce dla króla. Bez króla się nie uda. Bez króla się nie uda. Proszę bardzo. Tego typu zagranie i tutaj. I tutaj. Pchnięcia nie ma, co mnie cieszy. Pchnięcia nie ma, co mnie cieszy. Tu chcę grać. Król do góry. A proszę bardzo. No to nie było najlepsze, dobrodzieju. Ta wieża H2. No. Dwa piony idą. Jak na dzika, jak na byka. Można powiedzieć. To chyba nawet jest wygrane w ten sposób. Bicie, bicie, bicie. Nie, nie jest wygrane prawdopodobnie, więc tutaj zagramy coś ala, ala, ala. Tędy?
Tędy. Czy tędy? No, dobre pytanie. Co tu grać? Co tu grać? Którędy iść? Najlepiej w stronę słońca. Wydawałoby się, zagram tu. No, chyba tak. Chyba tędy. Nie ma jak tego pionka zaatakować. Królem nie podejdzie. Wieżą też nie ma opcji. No, wygrana jest absolutna. Jak to przegram, moi drodzy, to możecie przestać subskrybować mój kanał. Mówię poważnie. Naprawdę. Jestem poważny jak zawał serca. Dobra, damy radę. Pionki idą i są zabójcze. Pionki idą i są zabójcze. Dobra tam. No to teraz to wymiana to mnie jak najbardziej faworyzuje. Wszelka. Tu nie ma wejścia. Tu chyba, że na jakiegoś pata gra, ale to nie. No, dobra. Jedziemy. On tu. Co ja z premówem już odbiłem tu, już chciałem iść z premówem? <laughs> Tu. Nie no, mogę przecież. Chyba że tu zagra. No ale odciągniemy wtedy pionkiem z B. Dobra, jest po wszystkim. Obroniłem tutaj honor. Swój honor. No, dla Mariancella honor to gra w szachy. Honorowo. Dobra, odciągamy go. Musi bić i idziemy tutaj. To powinno być w miarę proste. O, żadne paty nie grożą, więc jest ok. No dobra, teraz zagramy tak. Zagramy, moi drodzy, tutaj bym zapatował, więc to raczej mnie nie satysfakcjonuje. Dobra, zagramy na razie tutaj. Chcę ogólnie króla gdzieś tam przytrzymać na moi drodzy, tej części szachownicy. Podejść swoim królem. I go gdzieś, o proszę, to jeszcze mi ułatwia sprawę. Ułatwia mi sprawę. Mat, moi drodzy, w kolejnym ruchu. Gdziekolwiek nie zagra, to matujemy. O, proszę bardzo. Udało się. No dobra, to teraz szybka analiza. Niech mnie Stockfish tutaj ochrzani. Analiza komputera. Poproś ładnie powinno być o analizę komputerową. Boję się tej ilości błędów, które mogą u mnie tutaj, moi drodzy, mogą okazać się bardzo rażące. No mieli tam, tworzy, jedna niedokładność się pojawiła u Mariancelliniego. Błąd jeden, jest błąd, udało się. Ciekawe gdzie. Pewnie pomyłka kolejna. Zobaczymy. No być może tam źle zrealizowałem tą przewagę w końcówce. Mogłem jakoś inaczej. Dwie niedokładności. Dwa błędy, moi drodzy. No do trzech błędów, do trzech razy sztuka. Jak będzie więcej niż trzy błędy, to Skaczę z okna, chociaż mieszkam, moi drodzy, w domku na parterowym, więc ten skok z okna nic raczej nie powinien mi tutaj zrobić. <clears throat> Żadnej krzywdy, ale mimo wszystko dopnę swego. No rywal 3 błędy ma, więc tutaj no mniej dokładnie grał. Tych niedokładności się tutaj porobiło całkiem sporo, jak widzicie. No i tak szybciutko tutaj rzucimy jeszcze okiem. Rzucimy jeszcze okiem, zobaczymy, gdzie te błędy tutaj mogły się, moi drodzy, ukazać. O, no dobra, nie jest tak najgorzej, jak myślałem. Nie jest tak najgorzej, jak myślałem. Tutaj wszystko było si calafon. Tak na dobrą sprawę to tutaj jest ok. No bicie skoczka to tak intuicyjnie, to raczej w porządku. Skoczek nawet tutaj, E7, dobra. Wybił, w sumie mógł. Cały czas miałem tutaj delikatną przewagę, czy jej nie wypuściłem w jakiś sposób. Aha, jeszcze można było wieżę grać na 8, jak pokazują strzałki, moi drodzy. Pokazują strzałki tutaj. Na razie jakieś takie koncepcje z mojej strony mocno niekarane. A, to byłby podobno niedobry ruch. Mogłem... A, czyli bicie było w miarę okej, okazuje się. Goniec wrócił. Goniec wrócił, no on przypultał, nie miał pomysłu ewidentnie. No i tutaj były z jego strony błędy zdecydowanie. On dał mi dwa pionki, co już tak naprawdę skończyło się. Zresztą widzieliście w partii. Dobra, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Życzę wam spokojnego wieczorku, albo i niespokojnego, jak tam wolicie. I do usłyszenia, rzecz jasna. Pozdrawiam.